Kurde, co to ma być, że ilekroć się wybieram ostatnio, to za każdym razem musi padać jakiś dziwny deszcz. Ach. Siemanko moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku. Na chwilę obecną zawieszamy serię LWG, były 3 odcinki, bo wypadło nam coś bardzo, bardzo fajnego, bardzo ciekawego. Po ostatnim spotkaniu z fanami w lokalnej miejscowości młodzież odezwała się z prośbą, żeby po prostu do nich pojechać i ich odwiedzić. Także dzisiaj odcinek wokół spotkania z fanami będzie się kręcił całkowicie. Zobaczymy, ile czasu jeszcze starczy, żeby ewentualnie cokolwiek dopowiedzieć. Pogoda jakaś szalona totalnie, ale czego ja się miałem spodziewać po takich chmurach, jak widzicie. Swoją drogą to spotkanie miało się odbyć tydzień temu, tylko że pogoda też pokrzyżowała plany. Zresztą jaki to jest sens, żeby się spotykać z fanami i chcieć im zrobić przyjemność, sprawić jakąś radość, kiedy deszcz pada, jest szaro, buro, ponuro. Nie można ani nagrać żadnego filmu, no bo to w kamerach nic nie widać z tego względu, że no co, cały czas tylko woda na soczewkach. Kurde, nie wiem jak jest nawet teraz. Mam nadzieję, że cośkolwiek widać. Ja mam taką zasadę, że kiedy idę jeździć i zabieram ze sobą kamery, no to jakoś unikam tej brzydkiej pogody, żeby w deszczu nie jeździć kompletnie. Słuchajcie, ja nie lubię. Ja wiem, że są teksty bardzo modne, że się też pojawiają, <laughs> haha, a propos LWG, na łamach naszej społeczności, że nie ma złej pogody, są do dupy motocykliści i tak dalej. Spoko, ja mówię, tutaj ja się biję w pierś, dlatego że faktycznie moje braki bardzo, bardzo widać, kiedy jest brzydka pogoda. Ja jestem tego świadomy i po prostu będę unikał tego. Światła sobie włącz, bo nie masz. O. I po prostu unikam takiej pogody, no bo po cholerę mam ryzykować. Z drugiej strony, no mówię, nie ma to dla mnie nic wspólnego z frajdą. No to po co w ogóle mam robić coś na siłę i wszystkim udowadniać, że się da? Da się, ludzie to robią przecież. Jak są Moto America, WSBK czy jakieś tam Moto Grand Prix, to przecież ile razy widzimy, że jeżdżą w deszczu, tak? Można i kurde, bogowie torów są niesamowici, no to po prostu daje tylko do myślenia dodatkowo, tylko pokazuje nam, jak strasznie się różnimy, my zwykli kierowcy jednośladów w odniesieniu do tego, co tamci ludzie wyczyniają, nie? Tak jak mówiłem, ja nie mam w ogóle, nie czerpię żadnej frajdy, żadnej radości, kiedy jeżdżę w deszczu. A wiem, że są nawet wśród moich widzów na pewno ludzie, którzy to lubią, bo Walduś Sam przyznał tam kilka odcinków wcześniej w komentarzu, że lubi jeździć w deszczu i ma z tego radochę, frajdę. Zwłaszcza, że najczęściej, no pewnie kiedy to robi, no to jest jakoś tak pusto, albo jest jeden jedyny, ludzie się fajnie na niego patrzą. No mi to frajdy nie daje, słuchajcie, ani nie daje mi to, kiedy jadę, ani potem, żeby myć to wszystko i żeby siebie myć i kiedy jeszcze zmoknę, bo po pewnym czasie na pewno człowiek jest mokry, nieważne jak tam dobre jakieś ciuchy mam, to i tak gdzieś w pewnym momencie po prostu staje się mokry i już. I co, mam wracać do domu i jakieś tam zapalenie płuc mieć? No nie chce mi się tego ryzyka, słuchajcie, kompletnie, nie? Kurczę, nawet nie wiecie, jak strasznie się cieszę z tego, że są osoby, które gdzieś tam piszą, tworzą grupę na Messengerze, organizują się, żeby zagospodarować czas i żeby się ze mną zobaczyć. To jest tak niesamowicie sympatyczne, słuchajcie, że ilekroć tak naprawdę o tym myślę, to za każdym razem jestem wzruszony. To jest naprawdę takie niesamowicie przyjemne. No nie wiem. <laughs> Już powiem szczerze, że jakoś tak niespecjalnie chce mi się tutaj jechać i pałować, bo drogi aż tak dobrze nie znam. Widzę, że syfu jest pełno na niej. Ale pomału dojeżdżamy zaraz do pierwszej grupki widzów, żeby się z nimi zobaczyć. Siemanko, czekaliście na mnie? <laughs> Cześć, cześć. Co słychać?
A dobrze.
Tak? Ale się cieszę, właśnie mówiłem moim widzom, jak bardzo się cieszę, że się będę chciał że się będę z wami spotykał. Super sprawa. Dzięki wielkie, tak się cieszę. Nie jest wam zimno? Ja to jak jechałem, to trochę zmarzłem. Jak to się stało, że wy zaczęliście mnie oglądać? Jak chłopaki zamieścili tego filmiki u siebie?
Kasper tam dużo opowiada.
A Kasper dużo opowiada. Kurczę, no trzeba się z Kasprem zobaczyć. O. <laughs> A to można tak jeździć? <laughs> O wow. Kurde, jaki tłumik głośny. Tłumik, tam nie ma tłumika pewnie. Tak? To zapraszam. Zdjęcia, fotki, żeby sobie zrobić. Kto komu. Tak?
Nie wstydź się, no i
No, ej, no co, nie macie się czego wstydzić, chodźcie. Chodźcie, ja wam też zrobię zdjęcie przecież. Możesz przecież wejść na niego, nic się nie stanie. Ja ci pomogę, żeby się nie przewrócił, no. I staraj się, jak siedzisz, to żeby się tam nie wychylać w tamtą stronę, żeby się nie ten, nie? Instagramy będziecie chcieli, żeby też podać na filmiku, tak? Tak? A rodzice nie mają nic przeciwko, że będziecie na filmie? Zobacz.
tam bardziej.
<laughs> Zobacz, czy dobrze wyszły zdjęcia, bo ostatnio jak byłem się w Choszcznie tego spotkałem z widzami, to młody Żyła mówił, że się patrzyłem w jakieś dziwne miejsce i głupio wyszło to zdjęcie.
Nie, fajnie.
I tak jak obiecywałem, proszę. Proszę.
Dziękuję.
Koledzy, koleżanki też oglądają mnie w tym? W szkole jak chodzicie, tak? Kurczę, pamiętam, że od kiedy nagrałem film z tymi, z chłopakami, no to eksplozja jest tak jakby zainteresowania. Byłem w szoku, bo chyba nie wiem ile, 100 osób to lekko w ciągu tygodnia przyszło na kanał, nie? Także niesamowity ruch zrobiliście. Cieszę się bardzo, dzięki wielkie. Jak będziesz duży, to też będziesz jeździł? Tak? A jakbyś miał dzisiaj kupić motocykl, to który ci się podoba najbardziej? Nie wiesz? Jeszcze za wcześnie, nie? Żeby się interesować. Przecież może być tak, że jak ty już będziesz mógł zdawać prawa jazdy, no to już nie będzie tych motocykli z silnikami spalinowymi, tylko będziecie na elektrycznych jeździć. <laughs> No to nie to samo, nie? Jak nie robi wzium, to nie jest tak fajnie. <laughs> Chcesz odpalić motocykl? Tak? <laughs> Chodź. No wsiądź na niego, będzie ci wygodniej. Mokry trochę? Nie chcesz? Dobra, no to patrz, trzeba tak. No, ja to też nagram, a co? Trzeba najpierw sprzęgło zacisnąć. No, do końca zacisnąć. Trzymaj, no, twardo. Czerwony guzik nacisnąć teraz. Dobra. No. Bardzo ładnie. O kurde! <laughs> Jak, dobrze było? <laughs> Tak? To co, to ja lecę. Trzymajcie się. Dzięki wielkie. Dzięki wielkie, cześć. Ja się cieszę, to ja dziękuję. Zobaczcie, jakie te, całe kamery mokre. Pytanie, czy zaparowała aż. To się pogoda zrobiła. To już drugi raz spotkania przekładać nie będę. Masakra. <laughs> Nienawidzę deszczu. Boże, jak ja nienawidzę deszczu. Na cholerę to ty padasz teraz. To my mieliśmy być tutaj. Na Orliku. Jak ja nienawidzę deszczu. Jest Orlik. Tutaj można wjechać. Tutaj można wjechać. Orlik, Orlik, Orlik. Gdzie ja mam być na tym Orliku?
Pogoda masakra. Koło sali gimnastycznej, to chyba tu. Cześć. Siemanko. <laughs> Miło mi was spotkać. Byłem przed chwilą w Nieznaniu u Amelki i u Mateuszka. Siemanko. Cześć. Cześć. Jak tam? A powiem wam, że jesteście fajnie zmobilizowani, kurde, no się grupa założyła, było jedno jakieś tam małe spotkanie i nagle, kurczę, pierwszy taki mit z fanami, nie?
Że oni chcieli nas
<laughs>
to się spotkać, no youtuberów w okolicy, no to...
No, fajnie, fajnie. Fajnie. A ty mi nie dajesz swojego Instagrama! <laughs> Dlaczego nie masz? O, koszuleczka fajna, czy ta bluza z malowaniem, tak jest. Motorcycel. No, widać, swój chłop. Cześć! W porządku? No, nie przejmuj się, nie czekaliśmy długo. Długo nie czekaliśmy. Co młodzi, jakiegoś trika zrobicie do kamery fajnego? Tak? Na filmie będziecie chcieli być też? Chcecie być na filmie? Tak? No to zapraszam w takim razie. <laughs> Może się uda teraz. No! No! <laughs> Nice! <laughs> Dobrze było. Dobrze było. Dobrze było. No, nieźle. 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 Kto ma, kto nie ma? Komu dawałem karteczkę? To wy macie. Ty miałeś karteczkę, czy nie?
Ja nie miałem, ale dostałem od kolegi, ale gdzieś tam zgubiłem.
Aha. Trzymajcie. Proszę. Kto tutaj chciał wlepy? Będziesz naklejał wlepę? Na hulaj duszę? Trzymaj. Trzymaj.
Ja sobie na telefon przykleję, o no.
Też chcesz? Trzymaj. Co, przyklejasz na telefon? O kurde. Kozacko. Kozacko. <laughs> No, elegancko. Dzięki. Elegancko.
Walić kolego kamerę, Everton lepszy.
<laughs> Kurde, jak fajnie. No, normalnie zobacz, jakby do tego było.
I jest Ever.
No, elegancko. Dobrze jest? No, zobacz. Elegancko.
Ja to... Ja sobie rower przykleję.
No, fajnie. Fajnie. Nieźle.
Bartka Tabora chcesz pozdrowić, tak? Ale to czekaj chwilę.
Ale Tomek, widzę, że tutaj już
Tak. Ja odczepię kamerę. <laughs> Bartek, ja mam słabą oglądalność. Ty masz olbrzymią oglądalność, ale zobacz, ze mną są twoi fani. <laughs>
Pozdrawiamy!
Zobacz, twoja ekipa z Kołbacza. <laughs> Komu jeszcze nie dałem tej karteczki? Chcecie karteczkę? Proszę bardzo, proszę bardzo, proszę, proszę.
Dobijamy subskrypcji.
Nie masz? Proszę.
Już?
Musisz sprzęgło zaciągnąć, żeby odpalić. No. Okej. O, jest, poczekaj, bo jest czekaj, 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 jest zimny silnik, jak jest zimny, to nie można tak kręcić od razu. <laughs> No. No co, słuchajcie, ja się będę zabierał. Dzięki wielkie za spotkanie. Genialnie jesteście, kurczę, no nie wiem, jaką mi przyjemność sprawiliście, że się mogłem z wami zobaczyć, nie? Fajnie, cieszę się bardzo. To co, będę się żegnał w takim razie ze wszystkimi. Buch, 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 żółwik. Trzymaj się. Trzymaj się. To, byk, na razie. Cześć. No. Kurna, ale frajda na maksa.
O, idą koledzy.
Nie, bo się już wystraszył Luxon ostatnim razem. Widziałeś, jak podskoczył? O. Trzymajcie się, na razie, hej. Słuchajcie, jadę, bo mi zimno, nie? Dzięki wielkie za spotkanie, byki. Miło było. Będzie ładnie, to się będziemy widywać, nie? To co, trzymajcie się. To co? Na razie. Kurde, ale szał, masakra. O, słuchajcie, ale mi żeście frajdę sprawili. Niesamowita rzecz. Normalnie niesamowita rzecz. Dzięki wielkie, naprawdę dzięki wielkie. Nawet nie wiecie, jak to bardzo dużo dla mnie znaczy.
Musicie uwierzyć mi na słowo, ale byłem tak wzruszony, że przez całą drogę zastanawiałem się, co wam powiedzieć i po prostu nie byłem w stanie. Bardzo dziękuję wszystkim za to niesamowite spotkanie. To moje pierwsze tego typu wydarzenie, które z pewnością na zawsze pozostanie w mojej pamięci. To wielka frajda i radość móc spotykać się z widzami w tak szerokim przedziale wieku, których łączy wspólne zainteresowanie motocyklami, no i oglądanie moich filmików. Dziękuję Wam za Wasz czas, Wasze uśmiechy i Wasze wsparcie, bo nie tylko dają mi one niesamowitą motywację, ale też nadają jeszcze głębszy sens dalszego działania. Życzę Wam wszystkiego dobrego i do zobaczenia niebawem w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!